Witajcie. <clears throat> Dzisiaj będziemy wymrażać risa. Także mamy risa szesnaście, prawie siedemnaście litrów. Co ciekawe, <clears throat> nie zrobiliśmy cichej fermentacji. To znaczy zrobiliśmy cichą fermentację w tym piwie, ale no w jednym fermentorze, czyli nie przelewaliśmy, nie natlenialiśmy specjalnie. Stwierdziłem, że i tak nie potrzebuję już tych drożdży, bo to jest chyba trzecia albo czwarta warka na tych drożdżach. Więc trzydzieści trzy dni łącznie już to piwko sobie fermentowało. Bardzo ładnie wszystko się tutaj zbiło na dnie. No i tak z tych siedemnastu litrów dwanaście litrów zabutelkujemy normalnie, a resztę wymrozimy. I <clears throat> mamy dwie butelki P E T puste. Przed chwilą tu była woda mineralna. Także wylałem ją do dzbanka. I tu nalejemy litr i litr około risa i będziemy wymrażać. Także tak, tutaj mamy już fermentor przygotowany z glukozą. Odlejemy najpierw dwanaście litrów piwa, a później wleję do butelek risa i wrzucę do zamrażarki. Także teraz zabieramy się do przelewania do butelek zwykłej wersji, a zaraz wracamy do wymrażania.
Dobra, idź. W podłodze też poszło.
Poszło po podłodze. No tego nie widać.
A widać, jak lejesz te butelki?
Tak jest, widać to, o, proszę bardzo. No tak z półtora litra nalejemy, trochę się na...
Półtora jednak. Myślałam, że po litrze.
No może litr dwieście, no zobaczymy ile jest, nie wiem ile jest piwa jeszcze, no, litr z półtora jest, nie wiem.
No, trudno mi powiedzieć, bo są drożdże jeszcze. Tak z półtorej litra tam jeszcze jest, mi się wydaje. Nie więcej.
Dobra, wyciągnij.
Czekaj, czekaj, nie wyciągaj jeszcze, bo to jeszcze wlejemy do końca to, co zostało, nie? W rurce.
Tak. Tak jest, dobra.
Dobra.
Dawaj drugą.
Czekaj, ja potrzymam. No nie, to ty potrzymasz, a ja... Weź to, ja wezmę to.
Tak. Taka operacja. Szybkie przelanie.
O nie, nie, nie ciągnij jeszcze. <laughs>
Powietrze wziąłem.
Co to za bastard? Dobra.
Falstart.
Teraz.
Prawie po łbie dostałem tym piwem. Tutaj jest trochę więcej, się nalało. Tak, jesteśmy po przelewaniu. Mamy trzynaście litrów piwka do butelek zwykłego. No i tutaj mamy, o, półtora, no prawie trzy litry piwa, które będzie wymrażane. Więc jest tak, zobaczymy ile, ile to potrwa, żeby wymrozić do, tak myślę, minus jednego stopnia. I będę wracał z tym tematem zaraz. trzy cztery godziny będę nadzorował. Może trochę odleję jeszcze tego piwa tutaj, żeby nie było za dużo, bo chodzi o to, żeby ten lód miał gdzie później przejść. O, i żeby szybciej, to może tak położę, żeby w zamrażarce, więc zaraz to zrobię, ale zaraz zmierzymy jeszcze baling. dwadzieścia pięć B L G było początkowe tego piwa. <clears throat> A teraz zobaczymy, ile w ogóle odfermentowało, bo ja nie ruszałem tej, tego piwa w ogóle. No ono zeszło do... Oho. Do sześciu i pół. I potwierdzam, bo spróbowałem to piwko, jest wytrawne. Trochę, trochę jak na Risa zacierałem na wytrawnie, chyba sześćdziesiąt pięć stopni. Tak. No ma sześć i pół B L G. sześć, sześć i pół, czyli bardzo nisko. Dobra, i teraz tak, ja się zabieram za przelewanie piwa do butelek.
Jeszcze wkładamy.
Tak, a to wkładam do zamrażarki.
Mamy miejsce.
Mamy miejsce koło chleba. Także zobaczymy, zaraz będę wracał z tematem. Co dwie godziny będę sprawdzał, ile to zajmie. O, tak, żeby nie... Zaraz, tak zrobimy może, żeby nie... O. Już. Poszło. Piwko przelane do butelek, te pierwsze trzynaście litrów. Natomiast, yy, tak, yy, dwie, dwa pety sobie leżą już prawie dwie godziny w lodówce, półtorej. No nic się na razie nie zmroziło, jest tak, o, tak se. Widzicie. Także no muszą się kryształki lodu, kryształki, żeby ta woda y, została, bo jej nie chcemy, właśnie ją chcemy odfiltrować. I żeby to przyspieszyć, taki pro tip, zrobimy tak, weźmiemy sobie ściereczkę, żeby szybciej wymrozić, żeby szybciej zeszło, zeszła temperatura. Zimną wodą ją namoczę.
Może to pomoże, zobaczymy. Myślę, że tam już jest... No, ciężko mi powiedzieć, musiałbym zmierzyć, jaka jest temperatura, ale nie chcę już tego otwierać, nie chcę tym bawić się w taki sposób. O, mamy wilgotną ściereczkę. Co z nią zrobię? Ano, zawinę butelkę wokoło. Więc jedna. Włożę ją do zamrażarki. Jedna. Tak, i druga tak samo dokładnie. Może to przyspieszy, powinno przyspieszyć trochę, no bo będzie stykało się z, z P E T plastikowy, będzie stykał się jeszcze dodatkowo z zimną wodą. O. Lodowatą. <laughs> Ręce. Także tak. Proszę bardzo.
Miejmy nadzieję.
No miejmy nadzieję, zobaczymy, no bo, no bo jest godzina dwunasta piętnaście. O. Chleb jako podpórka, tak żeby nie wylatywało do ustnika, no bo żeby nie zamarzło tam z tamtej strony. No i za godzinkę sprawdzimy, zobaczymy, jak wygląda sytuacja. osiem godzin później, piweczko, proszę bardzo.
Nie cztery, ale osiem.
Nie cztery, lecz osiem. Yy, długo, długo. osiem godzin. O.
Czekaj, pokażemy, jak to wygląda dokładnie.
Yy, no są takie kryształki, nie wiem, jest ostrość?
Jest ostrość.
Tak. Zobaczymy. Yy, osiem godzin. W sumie mamy...
Wygląda jak taka granita.
Ta jest bardziej jakby... Yy... <clears throat> Tak. Ta butelka jest bardziej... O.
Teraz lepiej, nie? No to może nie ocieplajmy jej rękami.
To jest... Dobra, no zobaczymy, ile przejdzie. Tu mamy wydezynfekowane sitko, wydezynfekowany garnuszek, do którego przelejemy to piwo. No i będziemy filtrować. Najpierw może to. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, nie? Bo to...
Mm.
O kurde.
<laughs> Poleciało, poleciało na mnie.
No tak. To było do, do przewidzenia.
Do przewidzenia.
Poszło. Poszło po...
Ale nie na sufit i na ścianę.
No właśnie ma malowałem niedawno, także spoko, nie? Pomaluję jeszcze raz.
Czekaj, czekaj, to pokażemy, jak to wygląda. To strasznie gęste jest. Może nawet za gęste.
Wow.
No, gęste to spływa, a to co ma zostać to są kryształki, które się formują. Tu mam wypa- a, jeszcze wyparzę sobie widelec, to sobie może będę przyciskał tak, żeby odcedzić to co... Ale dobry, dobry strzał w oko był. <laughs> Po suficie patrzę od razu, nie ma. To już wygryw.
Wygrał życie.
No, powiem. Powiem tak, gęścizna jest. Jest tam lód taki, o. Może trochę za bardzo nawet, nie?
To może drugi będzie idealnie, bo to jest ten bardziej, tak? Czy to jest ten...
Właśnie chyba, nie wiem. Ten jest chyba bardziej.
O, tylko...
Aczkolwiek nie wiem, bo... Ale to są kryształki, no jest dobrze, jest dobrze, nie ma bryły. Widzicie, o, jest tutaj, to widać, to jest takie kryształki. O, także pójdzie tutaj do pobliskiego zlewu. To jest wszystko. No, woda zamarznięta i jeszcze pewnie jakieś inne elementy. Yy, jedziemy dalej. W ogóle jak to piwo będzie wyglądało, bo to będzie miało taką yy, teksturę, zmieni to piwo.
To może ostrożniej.
O, drugi raz to ja sobie, o, delikatnie. To jakoś to mnie nie zaskoczyło. <laughs> Tak, także piwo zmieni teksturę. Nie wiem, bo nigdy nie piłem piwa wymrażanego, dlatego... A nie chciałem płacić za Gerderisa sześć dych.
Jest za gęste nawet.
Tutaj trochę za gęste, tutaj troszkę żeśmy nie dopilnowali może. No nic, no sitko i do roboty, no bo cóż innego. Ale gęste, ja pierdzielę. Już kończymy generalnie, zaraz, o, kapsle zaraz do gotowania pójdą. To już się takie jasne zrobiło nawet. Oczywiście to jest zabarwione, no bo to jest ciemne piwo, to jest R I S.
Ale jaśniejsze niż to, co wlaliśmy oryginalnie, no.
Nie, no i dużo, no tamto to jest... Mamy dodatkowo tak, mamy... Wziąłem sobie ze dwie łyżki gęstwy, więc troszeczkę dosłownie gęstwy dam do każdej butelki i glukozy. To już tak wsypię ręcznie, że tak powiem, do tych czterech lub pięciu butelek, w zależności ile wyjdzie. Dajemy do szklanki i zobaczymy, jak wygląda piwo. Nie no, białe, no to już, o, już, nie no, już leci, topi się po prostu lód, więc nie chcę tego. Piję. O, taka papka. No jest czarne jak smoła, jak było. Może w tym szkle tak tego nie widać, ale jest, no.
Jak smaku?
O kurde. Taki ekstrakt jakby się zrobił.
No. Trochę ściągające trochę chmiele jeszcze.
Pokaż.
No nabiera takiego, no mo, mo, moc będzie, moc będzie z nami. Garnka, to co zostało. Zaraz wsypiemy tutaj, o, została jakaś połówka. Czyli tu mamy jeden przecinek dwadzieścia pięć litra plus tutaj jakieś sto pięćdziesiąt mililitrów. jeden przecinek cztery litra piwa wyszło. Z dwa przecinek siedem litra około. dwa przecinek sześć, dwa przecinek siedem, coś takiego.
Plus to co do szklanki.
No ale do szklanki to wlaliśmy łyka, więc tak to wygląda. O, trochę glukozy. Więc tutaj do tej gram tylko jeden gram, do tych wszystkich daliśmy po dwa gramy. Bo tu jest tylko sto pięćdziesiąt gram, y, gram. sto pięćdziesiąt mililitrów. Tak. Także trochę wsypiemy glukozy, wsypiemy ją tak o. Trochę na pewno dłużej to potrwa. Widać tutaj ten cukier, że wiadomo, że on jeszcze się nie rozpuści tak szybko. To trochę zajmie przy takim gęściaku. No a coś yy, mam nadzieję, że przejedzą te drożdże. No i taki eksperyment, nie? Czy to w ogóle warto dawać taką gęstwę trochę, czy nie. No i też gdyby coś miało zakazić jeszcze, wiadomo jak jest. Więc mamy trzy z drożdżami, dwa, dwa bez, zobaczymy. I tą też resztkę już nie będziemy dodawać. <clears throat> Tu mam ostatni na dzisiaj kapsel. O, więc zabutelkujemy w butelce po Łomży. Także tak. Także z dwóch przecinek sześć siedem litra wyszło jeden przecinek cztery piwa. No, czyli srogo, czyli prawie połowa poszła w kanał.